Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Volpe. Dzisiaj jest ze mną.
Krystian, hejka.
Moi drodzy, dziś jest 26 październik 2020 roku. Ostatnie nasze nagrywanie i gra w Divinity była równo pół roku temu, bo była w kwietniu.
Spokojnie, ja nic nie zapomniałem, dalej jestem tak samo dobry.
<laughs> Wulgraf na pewno też. Tak więc, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku możemy się troszkę plątać, ponieważ jest to pierwszy odcinek. Czemu ja nie mam broni? Ty, ja nie mam broni.
<laughs>
Ja chodzę bez broni.
Nie moja wina.
No wiem, że nie twoja, ale nie wiem, czyja. O, mogę mieć wędkę.
Kliknij sobie w ten kamień.
No, czekaj, to daje 157, to jest dobre.
Ej, my jesteśmy głupi.
Czemu?
Teraz dopiero zauważyłem, bo widzisz, na czterech rogach są żarliwi wartownicy.
No.
Każdy daje ci błogosławieństwo, jeśli go użyjesz.
Mhm, wiem. Podszedłem właśnie, sprawdziłem, że faktycznie tak to działa.
Ej, nie przejdziemy przez tą ścianę, bo chciałem pójść tutaj.
A no popatrz, czekaj. To jest lepsze? Nie, dobra, czyli mam chyba na sobie najlepszy, tylko nie wiem, czemu ja go wcześniej nie miałem.
Zobaczę, co jest na dole. O, bo widzę, że na dół mogę przejść.
Mhm. Nie, myślę, że musimy wrócić i po prostu uwolnić tę krainę od tych żywiołów, wiesz?
No bo możemy tylko stąd wyjść albo pójść na mury.
Tak, wydaje mi się, że musimy stąd... Chociaż na mury? A my z murów nie przyszliśmy?
Nie wiem, ale mamy główne wejście otwarte.
A, czekaj, a te posągi, co tu nie stało, one nie były takie zabójcze właśnie?
Które?
Te tutaj, co tam stoją na tym moście śnieżnym.
Sprawdźmy to.
Okej, to idź sprawdź.
Ale on liczy do 6, widzisz to? 4, 3. <laughs>
Dobra.
Słyszałeś to? Słyszałeś?
Nie.
Ulgraf spotted the trap.
A, to nie słyszałem. Wszystko tu przeszukane jest. Ale jeszcze tu nie, w sensie, no tak, właśnie o to chodzi.
Nie, nie było przeszukane.
Nie było tu jeszcze przeszukane, więc chyba tutaj możemy...
Czekaj, bo tam mogą być pułapki.
A, mogą. Mogą.
Tutaj mamy lawę, przez lawę nie przejdziemy.
Tędy. No właśnie, to jest chyba jedyna... Wydaje mi się, że serio musimy... A tam jest jakiś portal na koniec tej ścieżki.
No, ale nie mam sposobu zniszczenia lawy.
No to chodź tędy najwyżej i zobaczymy, dokąd to prowadzi. Tutaj też są beczki nieprzeszukane.
Chyba że mógłbym się odpornić na ogień, ale myślę...
Ja nie wiem, czy to by się dało. Wiesz? Wydaje mi się, że to jest taka lawa, lawa, że taka nie do przejścia.
A, pusty kubek.
No nic tu raczej.
<laughs> Przegapiłem.
<laughs>
<laughs> <laughs>
O Jezu, ale tęskniłem za tą grą, szczerze.
No, jest bardzo przyjemna.
Krystian, jak skończymy jedynkę, to kupujemy sobie dwójkę.
Czekaj, zejdę tutaj na dół, bo w sumie mogę tu zejść.
O, ej, no właśnie, tutaj można zejść.
Ale nie wiem, co to mi zmienia.
Super. <laughs>
<laughs> Zszedłem, a tu nic nie ma.
Sherlock Holmes.
Znaczy, była możliwość, że to będzie jakiś zakopany skarb, bo
Ja wiem, też byłem pewien, że tam będzie. Ale skoro Ulgraf nie zobaczył, to znaczy, że nie ma.
nie ma możliwości, żeby go tam było.
Nie ma możliwości, żeby było. Tu jest jakiś wichajster.
<laughs> Pociągnij.
Ej, patrz, tutaj można przejść.
No widzisz?
O, czyli tu była zamknięta ścieżka prawdopodobnie i wróciliśmy do tych takich...
Które mamy levele? Mamy levele... O, przez przypadek prawie rzuciłem w ciebie kulą ognia.
13. 13 mamy.
<laughs> Nie słyszałeś tego, dobra.
Nie, słyszałem o kuli ognia. <laughs>
<laughs> Ej, patrz, portal, myśmy już go aktywowali?
Tak, ale tepnijmy się. A, czekaj, teleportuj się do mnie, bo ja wiem, gdzie musimy iść. Musimy iść tam, gdzie są te...
No wejście do zamku.
Iberheim, kratery z lawą najlepiej, stąd będzie najbliżej. Możesz...
Tak?
Tak, tak.
No w sumie.
I musimy iść do tej kuźni żywiołów i uwolnić świat od wiecznej zimy i...
Zostawiłeś kłodę za sobą.
No, w tę kłodę można było przeszukać w jakiś sposób?
Nie, po prostu leżały kłoda razy dwa.
Aha.
<laughs> Nie wiem, musielibyśmy chyba jakoś zainwestować tutaj w crafting <laughs> jakikolwiek.
Nie, co?
Nie wiem, z Grafa zrobić takiego craftowego rzemieślnika łotrzyka.
Rzemieślnika. O. Nie no, Wulgraf kolejna funkcja, jak on przetrzyma taką presję w drużynie.
Znaczy
<laughs> Tyle ważnych funkcji. Przynęta, stary. Ostatnio oglądałem nagrania z Divinity, których jeszcze nie wrzuciłem i trafiłem na moment, w którym Wulgraf bierze, stary, i oślepia stado pszczół.
<laughs>
<laughs> Myślę, że się pośmieje.
Ej, znalazłem nóż do masła.
O, zarąbiście, Krystian.
Czekaj, bo niektóre te martwe gobliny mają przy sobie daje lód.
Naprawdę?
No.
Żebyśmy byli aż tak nieuważni?
No kliknij. No bo lód jest tam, gdzie się świeci, jak najedziesz, nie?
Dobra, Krystian, niszcz laskę.
A i co ja mam zrobić?
Dasz radę. Mhm.
Dobra. Ale boję się, że coś wybuchnie.
Nie, nie, nie. A, dobra, <laughs> czekaj.
Więc ustawię sobie na początku.
<laughs> Dobra. <laughs> Możesz dawać.
Więc ustawię sobie inną na początku.
Okej.
Czekaj, muszę ją znaleźć. Różdżka żywiołów. Połącz. O!
O, osiągnięcie też dostałeś?
O! Tak! Wykuta w ogniu.
Siostra, jesteśmy wolni. A czy to możliwe, że słaby śmiertelnik człowiek zdołał pokonać naszego przebiegłego? To nie są śmiertelnicy. Przebranie łowców źródła.
Strange. Boreas always did dance on no, like fools.
We waited for his prime. We, and with us all the subjects of the realm.
Szybko jedzie rzecz.
O, udało mi się znaleźć białą wiedźmę, ale została uwięziona w lodzie. Pomożesz mi ją uwolnić.
No, not Source Hunter. It would be my
Weź tę runę i użyj jej, by mnie przywołać, jeśli tylko znajdziesz się w pobliżu wiedźmy. Jeśli można ją wydobyć z lodu Boreasa, znajdę na to sposób.
Spytaj się, kim jest, bo mnie to w sumie.
of the Summer Kingdom of Caldeum.
To są pewnie esencje tych żywiołów. Jak Boreas był z lodu, nie? To to są pewnie ci...
Mhm, ja pogadam z tym kamiennym.
And insane, but something changed in Boreas when our
Ej, można z nimi handlować.
No, to już wiemy. Też właśnie widziałem.
it was not what I listened closely when I could to Boreas.
I w sumie to nie widzę, żeby mieli coś ciekawego.
Naprawdę?
Ah, our champion has returned.
A mogą naprawić? Gdzie tu się naprawiało? Napraw przedmiot?
Nie, nie tutaj. Ej, zniknęli.
Nie.
The King of Winter.
Nie, ten nie A, tak. Teraz co, mapa się jakoś zmieni może? Ja dostałem jakiś kamień.
Nie, musimy iść tam ją odblokować, tylko gdzie to jest?
Mhm.
Ej, ty, bo ja nie wiem, gdzie ona była zamrożona.
Też tak średnio pamiętam.
Nie mamy żadnego znacznika.
No to poszukaj, ja poszukam.
Czekaj, odnaleźć wiedźmę. Przeczytajmy sobie.
A, dobra, mam runę ognia. Dobra, jest coś takiego.
Ale nie, gdzie mamy jej użyć?
Nie ma nic na mapie?
Czekaj.
Zaraz znajdziemy, zaraz znajdziemy.
Udało nam się odnaleźć Ikarę. Została jednak uwięziona w lodowym krysztale. Gdzieś w podziemiach Boreasa.
Aha, zostało. No to musimy iść do lodowych podziemi Boreasa.
Gdzie to jest?
No. O, patrz!
Mówisz, jakby to była kiszka z mleka.
Kapliczka teleportacyjna Hiberheim więzienie. Teleportuje się tam. Hiberheim więzienie.
Aha, to za chwilę.
Tam pamiętasz, jak jest ten trójkącik po prawej.
To już do ciebie.
Albo możesz...
No tak, już jestem.
O. Znaczy, tak mi się wydaje, no bo... Dobra. Save. Chodźmy do tej głównej komnaty, pewnie ona tam będzie.
Ale to jest czujny wartownik. Ja na szczęście w tę stronę nie patrzę.
Mhm.
Słynne ostatnie słowa.
<laughs> Nie, na pewno to... No, o, ona tam chyba stoi faktycznie.
Archu tam uderza. No tak, to tu.
The Winter King has woven ice too rare and
Spokojnie.
Użyję tego, czekaj.
There she is, White Witch, a prisoner in ice.
Używam.
Jak ona w ogóle wygląda?
Is your white
Nasz obłąkany Boreas. No, Lecz jestem twoim dłużnikiem. By stopić tak wyrafinowane ludy, muszę powołać równie rzadki płomień. Dobra, uwaga.
Odsuń się, ja boję się, że to wybuchnie.
Ja nie wiem, czy ta...
O, pogadasz z nią?
Ikara. No.
O, pogadała ze mną. Chyba uznałem mnie za mądrzejszego.
<laughs>
<laughs>
You're all right? The ice.
And yet not even a can induce you to put on a shirt.
Nie pamiętam już, kim ona była dokładnie.
No właśnie ja też.
That honor goes to a pair of talented source hunters, actually.
Then perhaps I ought to address my savior directly. Well, what a motley crew we are. Ah, yes, of course, of course. Do pardon me. I didn't mean to imply you were very clearly eternal beings in the guise of... Oh, yes, I suppose I... But I hope I haven't disappointed my own hero.
Dlaczego cię tu uwięziono?
First things first, Source Hunter.
Po pierwsze jestem ci niewyobrażalnie wdzięczna.
For my freedom, I owe you every... Now, about the culprits. My corrupted sister and the... When I realized exactly where and to whom Leandra was... But neither she nor I anticipated... I never would have imagined Leandra capable of dealing with the likes of Boreas.
Kim ona była, Landra?
She's changed into someone I hardly recognize anymore. I take in the memory of that night.
To są chyba ci... No bo musieliśmy się dowiedzieć, kto zabił Jake'a.
From what you've come this far, I trust you've learned that the Councillor is It's a sordid story, to be
I to była jakaś wiedźma chyba.
A, i ona jest to.
perfectly frank. Two sisters. The sparkle in your eye belies your better nature, Source Hunter.
Dobra, już wszystko pamiętam.
Now I know that it is your duty to get to the heart of this. Now that terrible night.
Czy retrospekcja?
One night, as I slept, I had a revelation.
No, no. Aż myślałem, że mi grę wywaliło.
No dream, but a vision. My sister Leandra and my lover Zandalor. I didn't understand, but I recognized
Gra ci wywaliło?
Nie.
their location.
Myślałem.
Cyseal's King Crab Inn. I arrived and looked through their window, but inside, everything was wrong. Leandra had fled, and Counselor Jake stood over the wizard, a knife in his hand and hate in his eyes. As I watched, he drove the dagger deep into Zandalor's heart, and I was too late to stop him.
Kozacko wyglądał.
In that moment, I broke. I saw before me not a man, not even a beast, but evil incarnate. And I used Source to slay him.
On the floor lay Zandalor. In my hands I held Jake's life force. I had sworn never to use Source, but I couldn't walk away. And so I did the unthinkable. I used the Counselor's life to save Zandalor's. He was alive, but only just. Betrayal. Murder. Source. We were all of us guilty now.
Okej.
Ciekawa historia.
Z kim rozmawiasz teraz?
Dalej z Ikarą, a ty?
Nie, dobra, już jestem, już jestem. No.
Her collusion with King Boreas in imprisoning me here confirms my worst fears. She is planning something for this reason, and with a heavy heart. I must ask you, Source, I hate to extend my own invitation, Source Hunter, but I believe I ought to accompany you to Zixzax's hideout.
Leandra zaangażowała się w magiczne sztuczki.
Both he and you must learn more about the darkness that is... Ah, but unless that's a bear flailing through the threads of time, I do believe...
O, ktoś ląduje.
Hunters, you've done it!
Zizaks.
Icara is free! Ah, what good it does my impish heart to see her safe and bright as ever. We have much to discuss. Come one and all to the end. Icara. Now, if we're done playing hide and seek, let's not waste a jot more time.
Sweet relief.
Oh, I just can't wait to pick your every synapse.
Paweł.
After you, Master Zixzax.
Postać jest owalona. Ona ma 20 poziom. I 2700 HP. Co mamy teraz zrobić?
We've solved the murder and caught the culprit, yet this case feels anything but closed.
There's more to this crime than simple fact. Killing a killer is hardly the same as killing an innocent, after all.
Paweł, nie słychać cię.
We'll have to learn more to assess Ikara's true guilt in this matter.
Jak to mnie nie słychać?
Fortunately, she seems quite willing to tell us more
O, halo?
Halo?
No kliknąłem chyba zmutowanie, nie wiem czemu.
Zniknąłeś na chwilę.
O, romantyzm.
O, dostaliśmy po romantyzmie.
Dobra, co musimy...
Znaczy, skończyliśmy już misję i teraz jest...
Mamy tego questa głównego, podróż łowców źródła. Tak, to jest ten.
Mamy pełno takich zaczętych, niedokończonych, ale byliśmy za słabi.
Czekaj. <clears throat> Leandra spotkała się z kochankiem siostry Zandalorem. Wyczuwając ich obecność, Ikara udała się do gospody pod królewskim krabem. <laughs> Musimy udać się na kraniec czasu i porozmawiać z Ikarą, aby dowiedzieć się, dokąd dalej poprowadzi nas ta cała historia.
Aha. To idziemy na kraniec czasu.
Musimy iść na kraniec czasu.
Koniec czasu.
Oj, nie tu.
<laughs> Już się teleportuję, tylko musimy...
Nie, ale to jest ekran wczytywania, to jestem tu.
O.
Return. Most fortuitous indeed. For now, I will refrain. In the meantime, and in the interest of saving, deceive, desert. Your words, they ring but no, hold your chattering tongue, Zigzags. You have my thanks, friends, for indulging me.
Nowy portal się otworzył.
Który? Jaki portal?
Nie wiem.
Uuu, 140 sztuk złota.
How might I serve our mission? Leandra. She desires to, though they be baptized in blood, you can cleft threads I weave. She is one whose history is shrouded. The threads I can clearly read, but how can this be?
Isn't it beautiful, my friend?
Co, mamy iść przez ten?
Well, aren't you going to leap through?
Nie.
Tu. Mhm.
This place looks rather cozy, doesn't it?
It does. Almost like
O!
O, o.
Zakała.
On nie wygląda <laughs> jak zakała.
On się tak nazywa.
The Scurrilous Sentinels themselves. Look at what you have become. You.
And none too friendly either.
No, był przyjazny, bo nas jeszcze nie zniszczył. Ja myślę, że nas...
No. Ja też myślę, że <laughs> w sumie całkiem uprzejmy.
Skład.
O, patrz, tu jest. Szat.
What am I doing? This isn't my chest, and I know it.
Czekaj, bo znalazłem jakąś skrzynkę. Czemu nie mogę jej otworzyć?
Nie, moja postać mówi, że nie mogę otwierać czyjś skrzynek.
Ale Urgraf już może. Nie może. Ale znalazłem kartkę papieru. Pół 200 sztuk złota i pradawny pamiętnik.
To przeczytaj.
O! Znalazłem opowieść generała i dalej podróż łowcy źródła.
Tutaj już byłeś? Gdzie idę?
Nie?
No to nie musisz, bo tu nic nie ma. No jeszcze tę główną salę na wprost nas musimy zeksplorować.
I pytaj.
Nie pytam.
Dobra, to ja pójdę w lewo, ty idź w prawo.
Okej.
Gang, let's split up. O.
Mam nadzieję, że ja nie idę tą stroną, po której jest pułapka.
Nie będziesz miał Urgrafa.
O nie.
Ale nic tutaj chyba takiego nie ma.
Dowiedzieliśmy się czegoś?
Nie wiem. Dobra, wychodzimy stąd. Ale znalazłem... Tutaj ziółka są, czekaj.
Nie, czegoś tu mi brakuje.
Czego?
Nie wiem. No ale to nie może być tyle.
Właśnie też mnie to zastanawia, ponieważ coś mało to jest.
Gdzie jest ten demon?
Może powinniśmy za nim pójść, to się zawróćmy.
Ale nie, on nie wiadomo gdzie poszedł, on zniknął.
Ale widziałem, w którym kierunku on szedł. Czy ty nie widziałeś?
Tak, w lewo, ja tam poszedłem, tam nikogo nie ma.
Ale to jest jakiś portal.
Nie, to jest lustro, w którym możesz zmienić wygląd bohatera, wiesz?
Uuu, serio?
Mhm, możesz sobie zmienić. No i...
Mogę nawet zostać kobietą.
Nie. Mamy już jedną samiczkę tutaj. Pradawny pamiętnik. O. Mogę tu...
Czy jest coś ciekawego?
Która wydała nam się doskonale wiedzieliśmy, które łoża... Opowieść generała. Znaleźliśmy list należący do generała, który walczył w Wielkiej Wojnie. Napisał w nim, że choć zwycięstwo mają praktycznie historię generała. W kolejnym liście... Okej. My tu chyba musimy poszukać jakichś dzienników, wiesz, w tym miejscu.
No i już znalazłem chyba wszystko, co można było.
Nie, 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 bo ja przed chwilą znowu znalazłem dziennik, wiesz?
No ale po drugiej stronie już jeden był.
Poszukaj jeszcze raz po przedmiotach, które... Tak? Nie, na pewno nie było tam w tej centralnej sali nic?
Był jeden tam po prawo, jeden był po lewo.
Nic po środku.
Centralny.
Nie, po środku były jakieś zwoje tylko. No dobra, to chyba wracamy.
No były te listy. Musimy poeksplorować trochę świata, porobić jakieś misje, których nie mamy podokończonych. Może nawet możemy wrócić do tej pierwszej lokacji, bo w sumie tam teraz będziemy chodzić jak takie szefy, wiesz, o co chodzi.
Ale tam już byliśmy i zrobiliśmy chyba wszystko.
Ja wróciłem przez portal.
Okej, ja też już idę.
By the sage.
I really need you both.
Rozmawiasz tam o czymś ważnym?
Ale musimy chyba z kimś porozmawiać.
Be born. How might I serve our mission? Threads I weave and tales I... He is the instigator. He is the beginning of all ends. Can the answer be anything? Duty. Never did you... The threads I can clear, but how can this... She is one who's ask, and I shall answer. If I can.
Chyba z kimś tutaj musimy porozmawiać.
I kara tu też jest.
No z nim gadam.
Aha.
I hope your quest fares well, dear hunter.
Sobie usiądź.
Ah, yes, that was a small fib on my part, I'm afraid. And what might those be? What? What? Why are you looking at so the spot? Oh, a mere trifle.
Zniszczyć, okej. O! O, masz coś. Podpowiedziano mi, gdzie mamy zacząć.
Musimy iść do kopalni.
Gdzie mamy iść?
Bodajże do kopalni.
Dobrze, Krystian. Kopalnia Lukulli. Dobra. Super, no to wszystko wiemy. To chodźmy do...
A znaczy dalej mam ten wskaźnik, więc możemy dalej chyba z kimś pogadać.
Nie, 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 to czasem tak jest, wiesz. Ja bym wracał do lasu Lukulli już. Chyba że wracamy do Hiberheim i tam jeszcze poeksplorujemy. W sumie to ma sens. Chodźmy jeszcze do... Skończyłeś już rozmawiać ze wszystkimi?
Tell me,
Chyba tak.
if you know all that is past or present, does that mean you know the future as well?
To gdzie teraz?
Alas, no. I can predict with a degree of certainty.
Mówili, że jakiś nowy portal się otworzył.
Speak.
Gdzie on niby jest?
A, to ten, przez który weszliśmy do tego demona, wiesz?
Tak?
Tak, tak, to było to. To było to, spokojnie.
Aha.
Właśnie dobrze zrobiliśmy, bo... Tak, już wiemy, gdzie mamy iść, musimy iść do tej kopalni, to jest wątek główny, dobra. Ale ja bym wrócił do Hiberheim jeszcze.
Mhm.
Gdzieś tutaj.
Po co?
I zobaczył, czy tam się otworzyło to przejście, gdzie pokonaliśmy wtedy tego
Oj, no. No w sumie.
Króla Zimy. Wygląda, jakby ta kraina...
Czekaj, królik pójdzie. Uciekł mi.
Poza tym chyba mamy prawie wszystko zeksplorowane.
Czekaj, poluję na króliczka.
Okay, ja się pójdę trochę poprzechadzać.
W sumie ja też. Bo tutaj już większość...
Tak, można już tam przejść, Krystian.
Skąd wiesz?
Bo widzę, spojrzałem właśnie.
Aha, to biegnę. Tylko się nie spal po drodze.
Nie, co ty. No to tylko na chwilę. O.
Widzisz, wszyscy żyją.
Możesz wejść do tego deszczu, żeby się ugasić.
Nie, nie, nie. Możesz tu przyjść i nas uleczyć. Dobra, to było troszkę głupie. Ale dawno nie grałem. Heal me.
<laughs> Mówisz mu, uważaj na... tylko się nie spal.
No bo ja myślałem, że ja jestem bardziej żywotny na ten ogień. Jeszcze berkę. Dobrze. Ruszamy.
Jezus Maria. Nie można tędy przejść.
A, nie. A jak patrzyłem na kamerę tak na daleko, to było otwarte.
Tym murem, ale tym murem gdziekolwiek się dostaniemy, no nie, wyjdziemy tylko stąd.
A, czekaj, mam pomysł. Ja mam pomysł.
Jaki?
Ja mam pomysł. Wiem, wiem. Krystian, chodź. Jesteś tu? Chodź do mnie.
No jasne.
Chodź do mnie, to jest... Widzisz tę lawę?
No.
Patrz, jak spojrzysz na drogę, to tam jest pułapka, z której pewnie się ta lawa wylewa. Po prawej masz skrzynki, ty masz telekinezę.
Aha.
Po lewej też masz beczki.
Skrzynki.
Co?
Gdzie? Gdzie?
No to jak pójdziesz w lewo. Patrz.
A, dobra, tu.
No więc i poprzeciągaj i je telekinezujesz tam. Rozumiesz?
Mhm.
Ja zrobię to samo, już ci kilka, bo ty masz dalszą telekinezę. Z tobie to pójdzie. Ale chyba jeśli to tam postawimy, to...
Znaczy to jest drewniana skrzynka, więc w sumie...
A, że ona się spali niby?
Nie.
Nie. Tylko uważaj. Czy trafiłeś? A możesz rzucić deszcz?
Ale nie myślę, żeby zadziałało coś na to.
Czy na pewno umrzemy, jeśli tak zrobimy?
Czekaj, czekaj, stój, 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 zanim wejdziesz. Odczep sobie berkę. Berkę, no berkę. Teraz. <laughs>
No, wiemy. <laughs> Już wiemy.
To jak mamy tam wejść? Musielibyśmy mieć 100% odporność na ogień.
Albo może...
Ja wiem, co tam może wejść. Ból, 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 ból.
Czekaj.
No przez przypadek się spaliłem.
No wiem.
Ja nie mam pojęcia, ponieważ tam dalej są watchmeny i tam jest więcej pułapek. Jak mamy je wyłączyć?
Nie wiem.
Bo to jest pułapka przy pułapce.
No wiem. Ale... No nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że ten teleporter jest dość istotny. Mam takie przykre wrażenie. Na pewno dobrze tam postawiłeś?
Czekaj. Żeby mnie nie denerwowała, zniszczę tą beczkę.
No. Sprawdź, co się stanie, jak ten żywiołak tam stanie.
Właśnie taki miałem zamiar.
I teraz go wyślij do teleportu.
Ja nie mogę nim sterować tak stricte.
A. No to nieważne, to się nie dowiemy.
Natomiast zastanawiam, a jak przywołam go? No, spalił się trochę.
No. Nie, dobra. To może kiedy indziej. Dobra. Moi drodzy, póki co kończymy odcinek i widzimy się w następnym, jak już chwycimy jakiś trop, co będziemy teraz robić. Dzięki za oglądanie, był z wami Volpe oraz...
Krystian, na razie.
Pa, pa!